A zatem cząstki alfa emitowane przez jądra wielu promieniotwórczych izotopów ulegają zobojętnieniu elektronami z otoczenia, co prowadzi do powstania gazowego helu. Jeżeli rozpad promieniotwórczy zachodzi w układzie zamkniętym, ilość helu otrzymanego w taki sposób jest proporcjonalna do liczby wyemitowanych cząstek alfa. Ta zależność stała się podstawą jednej z pierwszych metod wyznaczania stałej Avogadra. Zmierzono aktywność radu dwieście dwadzieścia sześć R A i stwierdzono, że jeden przecinek zero grama tego izotopu w ciągu sekundy emituje trzy przecinek cztery razy dziesięć do dziesiątej cząstek alfa, co powoduje jego przemianę w radon dwieście dwadzieścia dwa R N. Następnie z izotopu dwieście dwadzieścia dwa R N w wyniku ciągu kilku szybkich przemian promieniotwórczych alfa i beta minus powstaje ołów dwieście dziesięć P B. Dalszy rozpad tego nuklidu nie wpływa na przebieg eksperymentu. Próbkę zawierającą dwieście miligramów izotopu dwieście dwadzieścia sześć R A zamknięto na osiemdziesiąt dni, czyli sześć milionów dziewięćset dwanaście tysięcy sekund, w zbiorniku i po tym czasie stwierdzono, że powstało siedem milimetrów sześciennych helu w przeliczeniu na warunki normalne. Można przyjąć, że aktywność radu dwieście dwadzieścia sześć R A była stała w czasie trwania eksperymentu. Oblicz stałą Avogadra na podstawie danych z opisanego eksperymentu. Więc jak widać, nasz rad przechodzi najpierw w radon, zatem zapiszemy przemianę. Jak widać, po odjęciu tego od tego, przed cząstkę alfa wstawimy jedynkę, wtedy lewa zgadza się z prawą. Następnie ten radon przechodzi już w ołów. Ołów tam miał liczbę atomową osiemdziesiąt dwa.
Zatem liczymy górę, odejmuję od tego to i wstawiamy współczynnik przed drobinę alfa, więc musimy tutaj wstawić trzy. Zatem razem tych przemian alfa będzie cztery, ale jeszcze tam beta minusy trzeba wstawić. Więc policzmy sumę na dole. No i żeby lewa równała się prawej, wstawiam przed to beta dwójkę. Każda z tych czterech alfa generuje trzy przecinek cztery razy dziesięć do dziesiątej cząstek alfa i robi to na każdą sekundę, więc pomnożymy przez tą liczbę sekund. Ale to wszystko dzieje się dla jednego grama, a tutaj mamy dwieście miligramów, czyli zero przecinek dwa grama. Więc również przez to pomnożymy i będzie sumaryczna ilość cząstek, oznaczam ją symbolem N S. Teraz te objętości w milimetrach sześciennych. To musimy to pomnożyć najpierw przez dziesięć do minus trzeciej, będą centymetry sześcienne, oraz jeszcze raz przez to samo, a otrzymamy decymetry sześcienne. Skoro to wszystko jest w warunkach normalnych, to objętość jednego mola gazu doskonałego to dwadzieścia dwa przecinek cztery. Z tych dwóch liczb możemy policzyć liczbę moli, więc policzmy ją.
Teraz, skoro już mamy wynik, to podzielimy tamto N S przez naszą liczbę moli i powinniśmy otrzymać szukaną stałą. Ale zwróćcie uwagę, że w tablicach jest ona podana w jednostkach jeden przez mol i tak też musimy zapisać. Zatem wywalam te cząstki z licznika i liczymy wynik. No to wyszło około tyle. Dajcie znać, co myślicie o tym zadaniu, a my zobaczmy, co tam dalej jest. Jak widzę, to jest to, co już zrobiliśmy. Policzyliśmy, ile tego beta tam ma być. Ano ma być to właśnie dwa. I co? Lecimy do kolejnych zadanek?